E A lubi od dawna bawić się w podróby, więc dzisiaj przyjrzymy się takowym i zobaczymy, jak w F C dwadzieścia pięć spisuje się skład kart Toty bez ani jednej prawdziwej karty Toty. Przejdźmy więc do rzeczy. Na start ikona Toty Ikera Casillasa. Nareszcie zobaczymy, co on potrafi, bo niby ma fajne staty i wszystkie style gry, ale sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu to jednak spory wykrzyknik. Idąc dalej, na lewej obronie nie było innego wyjścia. Z podróbek podszywających się pod wersję Toty mogłem użyć wyłącznie Roberto Carlosa, który ogólnie świetnie spisuje się od lat i chyba teraz też nie przez przypadek chodzi półtora miliona monet, a że postanowiłem, iż zbuduję ten skład naprzemiennie, czyli ikona, nie ikona, ikona, nie ikona, teraz witamy Rudigera, oczywiście wersji Toty, ale także podrobionej, bo w pełni nazywa się to honorowe wyróżnienie w drużynie Toty. No jednak jak zwał, tak zwał, fakty są takie, że Niemiec wygląda całkiem przyzwoicie, chociażby z racji na tempo, no i większe obawy pojawiają się przy jego partnerze, bo wśród ikon do wyboru mamy tutaj albo Cannavaro mierzącego sto siedemdziesiąt sześć centymetrów wzrostu, albo Comana wyższego o sześć centymetrów. Co by nie mówić, u obu panów da się znaleźć spore braki, ale miałem nadzieję, że jednak Ronald z tymi statystykami mocno osadzonymi w gangu Gullita da sobie radę. Zamykając linię defensywną, postawić musimy na podrabianą kartę Toty Frimponga. Tempo jest świetne, ale obrona i fizyczność nie powalają, a z drugiej strony realnie jako prawy obrońca Holender oceniony jest aż na osiemdziesiąt osiem, więc na papierze nie do końca wiadomo, o co tutaj chodzi, ale wiadomo, że bardzo podobną kartę na lewej pomocy ma Nico Williams, któremu przede wszystkim brakuje nieco strzałów, natomiast z takim tempem i dryblingiem powinien mieć on i tak spory wpływ na rozgrywanie akcji, nie mniejszy niż trzecia wersja podrabianej karty Toty w drużynie roku, należąca tym razem do Zinedina Zidana. Francuza nie mogło zabraknąć w tym zespole, bo tylko on dostępny jest przecież w wersji epoki Toty, więc jego obecność była tutaj obowiązkowa i że on ma tu bardziej skupiać się na defensywie, zobaczymy, co w ofensywie potrafi Musiala. Niby taka niepozorna karta, ale ten overall nie wziął się przecież z niczego, a Niemiec ma jednak pięć gwiazdek sztuczek i wybitny dribbling. Natomiast nie tak bardzo wybitny, co jedna z największych gwiazd tego zespołu, czyli Gareth Bale. No czas w końcu sprawdzić, co Walijczyk tak naprawdę potrafi i o ile jest on lepszy od swej podstawowej wersji, która przecież wciąż świetnie sobie radzi. Wchodząc do ataku, przechodzimy od karty za dwa i pół miliona do darmowej wersji. No ale niby czemu tak potężny, szybki, silny Gyökeres posiadający dodatkowo pięć gwiazdek słabszej nogi miałby być bezużyteczny? Niewątpliwie Szwed wygląda interesująco, ale nie aż tak bardzo, co jego kolega z ataku Eric Cantona, który oprócz wszystkich ofensywnych statystyk ocenionych co najmniej na dziewięćdziesiąt ma także pięć na pięć gwiazdek.
Tak więc wygląda podrabiana drużyna Toty. Każda z tych kart w swojej nazwie zawiera skrót Toty, ale żadna z nich nie jest prawdziwą kartą Toty. Aczkolwiek co by nie mówić, ta drużyna, mając w sobie dwie darmowe mocne karty, i tak kosztuje ponad siedem milionów monet, więc nie są to wciąż najtańsze rzeczy, no ale bez wątpienia jest to zespół, którym można się zabawić, postawić na otwarty futbol, by grać bramka za bramkę i przy tym i tak wygrywać absurdalnymi wynikami typu siedem do pięciu, no ale ogromna w tym zasługa Erika Cantony. Znowu mając tych dwóch napastników, widać, czemu Gyökeres jest za darmo, a Francuz kosztuje milion dwieście tysięcy monet. Bo to nie jest tak, że Szwed jest słaby. On zgodnie z tym, co podaje karta, ma swój styl szybkiego, silnego gracza, który woli cisnąć przeciwnika z bara niż go kiwać, no i całkiem nieźle na tym wychodzi. To jest gość, którym spokojnie można by bawić się na co dzień w lidze weekendowej, który niezbyt często się myli i jako darmowy zawodnik jest po prostu świetny. No bez wątpienia jedna z najlepszych kart za zadanie, jakie dało się zgarnąć w tej grze. Natomiast przy Cantonie, no Gyökeres i tak stoi w cieniu. Francuzowi można zagrać jakąkolwiek piłkę i uderzyć na oślep, a on i tak zamieni akcję na bramkę. Czy po wrzutce, czy po strzale z pierwszej piłki, lobem, z woleja, powershotem, po ziemi, nie ma znaczenia. Podajesz, strzelasz i jest gol. On miał u mnie mecze, gdzie oddawał sześć strzałów i z tego zdobywał pięć bramek. Utrzymana średnia bramek na mecz spokojnie powyżej dwóch. Duża sylwetka, niesamowita siła, dwie równo użyteczne nogi, no i do tego fantastyczne strzały. Cantoną bawiłem się niemalże tak samo dobrze jak ze dwa lata temu, gdy jako cofnięty napastnik robił on furorę. No i bez wątpienia była to największa perełka w tym zespole, no bo na przykład o tym, że Gareth Bale będzie dobry, było wiadomo od początku, skoro nawet jego podstawowa wersja daje dalej radę. Natomiast ja jego kartą ocenioną na osiemdziesiąt osiem gram od grudnia i nie ma wątpliwości, że Walijczyk warty jest tego upgrade'u. Te trzy punkty tempa robią zauważalną różnicę, a ponadto były piłkarz Southampton w wersji Toty jest jeszcze trudniejszy do wytrącenia z równowagi podczas biegu, no a co do strzałów to już w ogóle trudno się czegokolwiek czepiać. Tak jak Varane za S B C był użyteczny do stycznia, tak Bale w podrabianej wersji Toty powinien dawać radę nawet jeszcze w trakcie trwania eventu T O T S, no bo niby czemu nie? Samo tempo i strzały mu na to pozwalają. Niestety już takiej furory nie zrobił po drugiej stronie Nico Williams, który jako gość za dwieście tysięcy okazał się typowym zawodnikiem do zadań typu przynieś, wynieś, pozamiataj i strzelaj wyłącznie w klarownych sytuacjach. Hiszpan swoim tempem potrafił odskoczyć od rywala, ale fizyczność nie pozwala mu na jakieś męskie pojedynki i jest to raczej zawodnik do szukania wolnych przestrzeni, dlatego dla wielu graczy będzie on w porządku, bo niektórzy preferują taki styl gry, by uciekać od przeciwnika, tylko że od rywala uciekał także Musiala, a on ku temu nie ma niestety aż takich predyspozycji, przez co niestety w moim mniemaniu był on najsłabszym ogniwem w tym zespole zaraz obok Ikera Casillasa. I to jest ciekawe, no bo niektórzy gracze bardzo sobie chwalą Hiszpana i postanowiłem, że nagram jakieś jego fajne interwencje, no ale Nie pokażę, bo żadnej nie nagrałem. Gościowi zgodnie z oczekiwaniami brakowało centymetrów i u mnie lepiej radzi sobie dalej chociażby podstawowa wersja Van der Sara. Niedawno grałem składem Wrexhamu po ewolucjach ze srebrnym bramkarzem, no i obaj ci panowie puszczali podobne gole. Czyli kiedy wiesz, że musisz już liczyć na bramkarza, w tym przypadku nie ma na kogo liczyć. No ale ja grając na Casillasa zachowuję się podobnie, czyli wiedząc, że jest to niski, ładuję mocne strzały pod poprzeczkę i Hiszpan sobie z tym nie radzi. No ale ogólnie cała defensywa tego zespołu stoi pod znakiem zapytania. Frimpong oceniony jako prawy obrońca na osiemdziesiąt osiem, no był jednak bardzo słaby fizycznie i co z tego, że doganiał rywali, skoro nie potrafił ich przepchnąć. Z drugiej strony Rudiger to bardzo solidny obrońca, ale tutaj ma dziewięćdziesiąt fizyczności, a na swej zimowej karcie wartej prawie dwa razy mniej wynosi ona dziewięćdziesiąt dziewięć, więc tamten gość jest nie do ruszenia, no i mało tego, ta jego o wiele tańsza zimowa karta tak naprawdę jako S O oceniona jest wyżej od podrabianej wersji Toty, no ale ma dwa punkty tempa mniej, więc chyba ludzie go już olewają, no a w mojej opinii nie jest to do końca słuszne. Z kolei Coman jako S O no niestety nie podołał, brakuje mu centymetrów i dojścia do przeciwnika, przez co jest to zdecydowanie lepszy defensywny pomocnik aniżeli S O, a Roberto Carlos stoi dalej pod znakiem zapytania, bo niby był świetny, agresywny, silny, przecinał podania, biegał w rywali i tak dalej, no ale znowu ten wzrost trochę nie domaga, a poza tym trudniej go ocenić, kiedy jednak ten skład ogólnie ma co najwyżej średnią defensywę. Więc do Carlosa będzie trzeba jeszcze wrócić, ale nie zmienia to faktu, że ekipą podróbek Toty i tak da się grać, a dzięki ikonom da się ją zbudować na pełnym zgraniu. No ale przede wszystkim top trzy z tej drużyny, które bym polecił, to Gyökeres, Bale i Cantona, bo Francuz to jest prawdziwy ciemiężyciel, który zniszczy i upokorzy każdego. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!